Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj z toru Wschodzący Białystok. Dzisiaj będziemy trenować. Trenować, jeździć i nie tylko. Słuchajcie, dzisiaj e, zaprosiłem swoich znajomych, którzy pokupowali bardzo fajne i szybkie samochody. Ale w związku z tym, że dobrze by było umieć korzystać z tych samochodów, zorganizowaliśmy szkolenie właśnie na torze Wschodzący Białystok. Ja zaczynam rozstawiać słupeczki i przygotowywać odcinek, taki, w którym byśmy mogli, na którym byśmy mogli pojeździć. Wyobraźcie sobie, że trenowanie jest kluczowym a, punktem do tego, by móc używać te samochody w dosyć racjonalny i e, umiejętny sposób. Więc zobaczycie, co dzisiaj się będzie działo. Pierwszym ćwiczeniem, które będziemy robić na torze, to slalom. Wydaje się dosyć trywialny i dosyć banalny w swojej, w swoim wykonaniu, ale często gęsto e, sprawia trudności. A wiecie, kiedy sprawia trudności? Wtedy, kiedy mamy złą pozycję za kierownicą. Więc też między innymi dzisiaj zaczniemy od tego, jaka pozycja za kierownicą powinna być prawidłowa do tego, żeby wykonać właśnie slalom. E, często jest tak, że siedzimy za kierownicą a, i siedzimy na tak zwanego luzaka. No i wyobraźcie sobie, że slalom e, niektórym sprawia problem. Jeżeli ma, siedzimy źle za e, kierownicą, to z chwilą pokonywania i, a, tych, e, tego slalomu, skręcania w jedną i w drugą stronę dosyć szybko, odrywamy plecy i w tym momencie tracimy kontakt z, ze swoim siedzeniem i mamy mniejsze czucie całego tyłu. Nie wiemy, co się z tym samochodem akurat dzieje. Ale o tym, o pozycji za kierownicą mówiłem. Chyba że jesteście zainteresowani, żebym od nowa zrobił te odcinki i w dosyć szczegółowy sposób pokazał, co się dzieje, piszcie w komentarzu. Kolejną próbą, którą przygotowałem, jest próba hamowania. Przyspieszamy do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i w wyznaczonym punkcie hamujemy. Potem zmieniamy prędkość i jedziemy sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, co daje nam ogląd, gdzie samochód się zatrzyma. Niby dziesięć kilometrów to nie jest tak dużo, ale w przypadku hamowania nasza droga wydłuża się naprawdę znacząco. Zresztą to tak jak być przed przejściem lub za przejściem.
Pamiętajcie o tym, to jest ważne. dziesięć kilometrów czasami robi wielką różnicę w hamowaniu. I kolejnym elementem, który trzeba potrenować, to przezwyciężanie strachu. Takim strachem na, akurat na tym torze jest ta właśnie hopa. Podjeżdżając e, na szczyt nie widzimy, co się dzieje za szczytem. I to właśnie nasza podświadomość mówi, że przydałoby się zahamować, przydałoby się odhamować, żeby, żeby zaglądnąć, co jest za szczytem. Zwykle mamy pewne obawy, czy przejść to śmiało, czy nie. Co będzie, jak samochód się oderwie, e, czy wyląduje na cztery koła, czy przepadnie przodem, czy, czy mm, powiedzmy spadnie na, na bok, czy na tylne koła i tak dalej, i tak dalej. To też jest element, który czasami e, ciężko przezwyciężyć. Ja będąc, e, jeżdżąc w rajdach, jeżdżąc e, na e, odcinkach szutrowych, czasami miałem obawy, że za szczytem e, czeka mnie coś niespodziewanego. E, czasami pamiętam też e, jeden z odcinków chyba rajdu e, karkonoskiego, gdzie była, e, była taka hopka i to była, e, i to był asfaltowy odcinek, który mm, biegł też między innymi przez tor saneczkowy. I pamiętam, bardzo obawiałem się tej hopki. Kiedyś jeździłem B M ką M trzy E trzydzieści i tam zawias był w miarę dobrze ustawiony, ale mimo to po hopie lądowanie było takie dosyć twarde i odbijało mi tył, co powodowało, że destabilizowało mi samochód i trzeba było trochę zgasić przed hopą. Natomiast jak miałem Lancera i miałem dobrze ustawionego Lancera, to wyobraźcie sobie, że szedłem naprawdę dosyć e, szybko. Zresztą można... E, Zresztą, zresztą wtedy nie masz obaw, bo wiesz, że za szczytem nic nie ma, nie ma żadnego zakrętu, ani, e, ani niespodzianki, więc najlepszym rozwiązaniem jest po prostu dojechać do tego szczytu i przed samym szczytem dodać jeszcze gazu, żeby wyciągnąć ten przód i żeby cały samochód leciał naprawdę taką bardzo łagodną linią, żeby nie spowodować na szczycie zahamowania, co jakby e, sprawi, że przód zostanie dociążony i on zaraz za hopą po prostu spadnie na tak zwanego ryja, czyli nosem zanurkuje. I żeby do czegoś takiego nie doprowadzić, trzeba po prostu e, wystartować tuż przed samym szczytem, czyli tutaj dodać gazu lekko, do, e, le, dodać gazu, żeby ten samochód e, powędrował, e, cała siła i cała waga poszła do góry. To jest trudne, bo jadąc powiedzmy z prędkością, nie wiem, sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, e, tylko myślisz i masz w głowie, że kurczę, trzeba byłoby schamować, ustabilizować, ustawić się, ustawić ten nos, e, a, a, a tak naprawdę w głowie masz to, że trzeba schamować i trzeba, <laughs> i trzeba wylądować po drugiej stronie. No ale też z drugiej strony chcesz szybko jechać, chcesz zdobywać cenne setne sekundy, więc nie możesz doprowadzić do takiej sytuacji, że będziesz hamował przed hopą, zaglądał i jechał dalej. Ja ustawiam kolejny element i za chwilę będziemy jeździć. Moi podopieczni dzisiaj przyjechali B M ką E czterdzieści sześć. Trochę ciężki samochód jak na jeżdżenie torowe, ale bardzo fajnie, zgrabnie im to wychodzi. I A czterdzieści pięć Mercedesem. Robimy w tej chwili slalom, który, o którym wcześniej mówiłem. Slalom jest właśnie, no co po niektórych problematyczny, ponieważ pozycja za...
Już, Paweł?
Tak, słucham?
Zjeżdżać już?
Za to, że zwaliłeś jeden słupek, wykonaj jeszcze raz ponownie te ćwiczenie. <laughs>
Ale tylko na powrocie, czy w dwie strony robić?
W dwie strony poproszę. I jak, i jak widzicie, slalom ustawiony regularnie co dziesięć metrów słupek też czasami sprawia e, problem.
Tak jest.
Zaraz będzie mój podopieczny wracał i naprawdę trzeba się nakręcić tą kierownicą, żeby nie strącić żadnego słupka. Trzeba dobrać prędkość do, do tego slalomu i proszę bardzo, prawo, lewo, prawo, lewo. Tak się wydaje, ale zza kierownicy wygląda to trochę bardziej skomplikowanie. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Więc, więc same ćwiczenie to jest taka rozgrzewka przed tym, co będziemy dalej robić, więc to powoduje, że rozgrzewamy swoje mięśnie, odruch e, i staramy się trafić właśnie w pole, <laughs> gdzie nie strącimy słupka. Zby-, zrzucony słupek, kara pięćdziesiąt złotych. Jeszcze raz podjeżdżamy, dobieramy prędkość i jedziemy. Dodajemy gazu, odpuszczamy. Dodajemy gazu, odpuszczamy.
Szkody na lakieru ja wyceniam na jakieś dwieście pięćdziesiąt.
O. O. I tutaj, i tutaj za szybki, za szybki wjazd spowodował ominięcie jednego słupka. No i tutaj mamy teraz kolejnego mojego kursanta, Mercedes A czterdzieści pięć S. Dosyć bardzo krótkie przełożenie. E, mimo to powoduje, że e, słupki, słupki są strącane. Proszę uważać na słupki, dobrze? Drogi mamy ten samochód, więc nie chciałbym stawiać tych słupków, potem malować. Zatrzymaj się. No właśnie, widzicie. I to się tak wydaje, niby proste ćwiczenie, ale powoduje to, że e, zbijamy te słupki. E, słupki są gumowe, więc jakby nie kaleczą samochodu, no ale mimo to e, uważam, że ćwiczenie te należy, należy sobie czasami przygotować, żeby e, robić, e, wypracowywać sobie pewne odruchy.
Przyhamuj, to dodaj gazu, skręć. Dodaj gazu, skręć. O tak, precyzyjnie. Widzę twoje ręce na kierownicy. Dobrze. I nawrotka. Dodam wam, że Mercedes jest bardzo zwrotny i bardzo ochoczo skręca. I ustawienie, na którym jeździliśmy jakiś czas temu, czyli sportowa, pozwala naprawdę na dosyć precyzyjne pokonywanie właśnie takiego slalomu. Dohamuj i skręć na doham-, dohamowanym przodzie. Bardzo dobrze. Ręce na kierownicy mają być bardzo dobrze. Widzę to, widzę. I jeszcze raz poproszę. Za chwilę przejdziemy do hamowania awaryjnego. Mówiłem o tym wcześniej. Zobaczycie, jaka jest różnica pomiędzy samochodami. Teraz chciałbym wam pokazać, jaka jest różnica pomiędzy pięćdziesiąt a sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Zobaczcie, to jest trzy cztery metry. To jest naprawdę dużo między jednym hamowaniem a drugim. pięćdziesiąt kilometrów, sześćdziesiąt kilometrów. Teraz będzie siedemdziesiąt. Już. Świetnie. Możesz zjeżdżać.
Dziękuję.
Zwróćcie uwagę. Tu jest na tym siedemdziesiąt kilometrów, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt. Więc naprawdę to jest duża różnica. Pamiętajcie, żeby mieć świadomość. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, sześćdziesiąt i siedemdziesiąt. Zgasiłeś auto. Czemu? <laughs> A teraz zwróćcie uwagę. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Teraz jedziemy i sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. B M K bez A B S-u, no to w sumie wciskamy na maksa i czekamy, co się wydarzy. Ślisko w sumie nie jest, więc nie musimy pulsacyjnie hamować. Brak A B S-u w tym samochodu, po-, w samochodzie powoduje, że nam się ta linia przesuwa. Zobaczcie, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i już mamy o półtora metra praktycznie, e, wydłużoną linię hamowania. Zobaczycie, się, co będzie się działo przy sześćdziesięciu. I już. To było hamowanie przy sześćdziesięciu. No dobra, Mercedes zahamował przy siedemdziesięciu, B M K przy sześćdziesięciu tutaj. Zobaczcie, jak nam ta droga hamowania się wydłuża. Mówię o tym, bo naprawdę to jest bardzo ważne. Starsze samochody, mające też A B S, no powiedzmy, nie hamują tak dobrze i precyzyjnie jak nowoczesne samochody, które mają duże hamulce i naprawdę bardzo dobre klocki wraz z tarczami. Patrzcie teraz, co się dzieje przy siedemdziesięciu. I już.
No to teraz przesadziłeś. <laughs> Poczekaj.
Tylko szybciej jechałem, to no niedużo, ale lekko.
I to jest siedemdziesiąt pięć jechałeś, co?
Rozumiesz? No, na liczniku miałem siedemdziesiąt dwa, trzy gdzieś.
No właśnie, to teraz zobaczcie. siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Mercedes przy siedemdziesięciu. Po prostu to są dwie długości samochodu. Masakra. Aczkolwiek pamiętajmy o tym, że to nie są żarty. Kolejne ćwiczenie, które zostało przygotowane przeze mnie, to hamowanie z długiej, prostej do szykany. Krótkiej szykany, która też jest spotykana na e, odcinkach specjalnych. E, zwykle na takiej szykanie z B M K jedziesz, jedziesz, B M K jedziesz, dawaj. Zwykle na takiej szykanie ćwiczymy punkt hamowania e, i oczywiście wyjście z tej szykany. Patrzcie. I już. E, tu chodziło mi o to, żeby nie zblokować hamulców i nie zrobić kwadratowych kół, tylko schamować ładnie. Bardzo dobrze, powtórz. Jak widzicie, te ćwiczenie też jest jakby problematyczne. Mając A B S, wciskamy do końca, ale nie mając A B S-u, tak jak nie ma A B S-u ta A B M K, musimy to robić naprawdę dosyć płynnie. Mercedes, zapraszam, jedziemy. E, powiem Wam, że tutaj najlepszym ćwiczeniem, te ćwiczenie pokazuje, wykształca, gdzie mamy punkt hamowania. Hamuj, tak. Proszę bardzo. Precyzyjnie wejście i wyjście, tak. No dobrze, lżej, wchodzisz i już gaz. Szybciej kręć tą kierownicą. Pamiętajcie, lepiej zahamować wcześniej i podjechać, niż zahamować później i zajebać. Po tym ćwiczeniu mamy oczywiście wyjście z szykany i krótki odcinek, gdzie dojeżdżamy do zakrętu, prawego zakrętu. Tu trzeba trzymać się dosyć długo lewej strony po to, żeby dotknąć, że tak powiem, lusterkiem w ten balot i wyjść drugim lusterkiem pod drugi balot. Tak dobrze i precyzyjnie pokonany zakręt powoduje nam już napędzanie z, na wyjściu z zakrętu. Mercedes, za wcześnie schodzisz do zakrętu. Więc to nie jest takie proste, jak się nam wydaje, więc trzeba ćwiczyć. Dzisiaj właśnie to robimy. Chłopaki kupili sobie dobre, fajne samochody.
E czterdzieści sześć po to, żeby w razie czego nic się nie stało, w razie czego jak uszkodzą, to żeby nie mieć pretensji, ee, nie mieć kosztów. No a Mercedes, no to samochód daily, który trzeba się nauczyć. Jedziemy Mercedes, jedziemy powolutku. E, a Mercedes jest po to, żeby po prostu nauczyć się tego samochodu, obsługiwać, bo nie sztuką jest mieć turbo zajebisty samochód i nie umieć nim jeździć. I po to są właśnie takie ćwiczenia na torze, żeby umieć obsługiwać tak szybki i fajny samochód. Patrzcie. Trzymasz lewej, trzymasz lewej, mocne hamowanie, trzymaj hamulec i do środka, wypuść, dodaj gazu i wychodzisz. Tak, bardzo dobrze. I, i tak właśnie, i tak właśnie ćwiczymy. Powiem wam, że szkolenie dobiegło końca. Mam nadzieję, że chłopakom się podobało. Z tego, co mi tutaj zgłaszali, było e, zajebiście. Słuchajcie, e, konkludując i pokazując wam dzisiejsze tutaj zmagania chłopaków e, na torze, e, dochodzę do wniosku, że takie ćwiczenia powinny być e, zdecydowanie częściej organizowane przez, e, przez samych e, zainteresowanych. E, Ci, którzy po prostu mają samochody przeznaczone do tego, żeby jeździć nimi na co dzień i dosyć szybko, muszą wiedzieć, jak te samochody się zachowują. Ci, którzy mają samochody, które są przygotowane do takich track dayów, K J S-ów, oczywiście to tylko i wyłącznie trening na plus dla nich, dla nas wszystkich, bo jak jesteś przygotowany i wiesz, jak trzeba zachowywać się podczas ekstremalnych warunków i sytuacji, to jesteś gotowy do tego, żeby być właśnie przygotowany na wszystko. Ja też osobiście uważam, że trening czyni mistrza i jazda właśnie po odcinkach takich i specjalnych jest dobrym takim treningiem, ale też między innymi pamiętajcie, żeby nie robić tego bezsensownie. Element czasu, czyli gdzie się pojawia element mierzenia tego czasu, jest dobry, bo wtedy wiemy, czy poprawiamy z okrążenia na okrążenie a, a swój czas, czy też nie. Jeżdżenie takie bezcelowe czasami nie jest, nie jest dobre. Ogólnie muszę Wam przyznać, że jestem usatysfakcjonowany z progresu, jaki, jaki tutaj zbudowaliśmy i cieszę się, że po prostu byli chłopaki zadowoleni i teraz wracając do domu swoimi samochodami, a przede wszystkim Mercedesem A czterdzieści pięć S, już wiedzą, już wie, że jak trzeba się nim obsługiwać. I to było moim celem na dzisiaj. W dzisiejszym odcinku, dosyć obszernym odcinku, który e, dzisiaj oglądacie i dotrwaliście do tego momentu, e, no to już wszystko. Widzimy się w kolejnym. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie do mnie tutaj w komentarzu. Tymczasem strzała, cześć.
Ale to mogłeś trochę szybciej chyba. Coś mi się tak zdaje, że za wolno pojechali. O Jezu! Nie, Paweł, żartowałem tylko.
I... I dziękuję.
O, to ja dziękuję bardzo. Pięknie.